Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na vloga tutaj z auta, ponieważ wybieram się w podróż. Wybieram się na zakupy na Black Friday. W zeszłym roku na Black Friday pojechałam do, poleciałam właściwie do Londynu i tam właściwie robiłam zakupki i w miasteczku outletowym pod Londynem i w samym Londynie. Natomiast w tym roku w planach mocno miałam Paryż, natomiast no nie będę ukrywać, że loty samolotem były niepasujące, ani godzinowo, ani gdzieś tam datą, i z Berlina było słabo, i z Poznania było słabo, więc stwierdziłam, że pojadę gdzieś, gdzie mogę pojechać autem. Więc wybieram się do miasteczka outletowego Parndorf pod Wiedniem. Może jeszcze po drodze, yy, właściwie z powrotem już, skoczę do miasteczka outletowego pod yy, Monachium, czyli w Ingolstadt, natomiast zobaczymy. Przyjedźmy na Black Friday do Parndorf, pomyślałam. Tak jak milion innych ludzi pomyślało. Jest godzina dziesiąta, a tutaj się nie dało wjechać, takie były korki. Nie mówiąc już o znalezieniu miejsca parkingowego. Te sklepy są czynne dopiero od trzydziestu minut, a jest po prostu tłumy, dzikie tłumy. Znowu tutaj przyszłam do tego sklepu Amikis i tutaj właśnie mają dużo marek luksusowych, ale w y, dużo, dużo niższych cenach i tutaj po prostu jest wszystko. Macie Dsquared, macie Jacquemus, macie Chloe, y, macie Louboutin, y, więc tutaj naprawdę można się obkupić. Patrzyłam na te torebki, kiedyś były bardzo modne te z Jacquemus. No i gdzieś tam kuszą mnie mocno. Tu mają McQueeny. O, a z tej firmy ostatnio sobie kupiłam taki wełniany płaszczyk. Tutaj sześćset euro, ale pięćdziesiąt procent taniej, czyli trzysta, o Jezu, czterdzieści pięć euro. Czyli wciąż y, tysiąc złotych. Buciki piękne od René Caovilla. W ogóle za osiemset euro, bo jest dodatkowa zniżka. Piękne są. Parndorf jest właściwie tak podzielony na dwie części, bo to jest jakby taka galeria i ona jest osobna, osobno i tutaj właśnie też są te sklepy i tutaj jest ten Amikis, w którym właśnie sobie kupiłam rzeczy, a właściwie całe miasteczko outletowe jest już tutaj po drugiej stronie i jakby to jest takie prawowite, powiedzmy, miasteczko outletowe i można ominąć wtedy tę galerię i ten sklep Amikis, a tam są właśnie też fajne, luksusowe marki. Chodźmy na zakupy w Black Friday, pomyślało milion osób. Tutaj przymierzałam okulary przeciwsłoneczne, one są z Prady i ciągle się zastanawiam między y, tą wersją taką cienką, a tą taką bardziej szerszą, okrągłą.
Jest godzina dwunasta w południe, a y, tłumy są naprawdę gigantyczne. Do wszystkich sklepów właściwie już są kolejki, jak za czasów kowida. A tutaj y, w Polo Ralph chciałam zobaczyć, czy jest kamizelka, bo też szukam i ostatnio też szukałam. Nie mogę znaleźć takiej sweterkowej kamizelki fajnej. Teraz już trzeba się przeciskać, kolejki do sklepu straszne. Do U G G najdłuższa kolejka, jak zawsze. I teraz wchodzę już w ogóle w takim dziale droższych marek. Jest Philipp Plein, jest Burberry, tam dalej jest też Moncler, Prada. Jak jesteście ciekawi cen płaszczyków Burberry, z tysiąc osiemset euro na tysiąc euro, czyli z dziesięciu tysięcy złotych, prawie tam dziewięciu tysięcy złotych, na cztery i pół, tak cztery dwieście, mniej więcej. W Jimmy Choo znów oglądałam te przepiękne torebusie, tym razem takie malutkie wersje tutaj były i naprawdę jestem zachwycona, a tutaj taka polska torebka, bo cała w kryształkach w flagę Polski właściwie. Kolejka do Prady, swoje trzeba odstać. W Pradzie wyjątkowo mało rzeczy. Oglądałam takie torebki, tutaj wersja większa i wersja mniejsza. Kask zimowy z Pradzi. W ogóle mało jest rzeczy z Pradzi i jest mi przykro. Ta torebka mi się podoba, natomiast ona jest identyczna jak mam. Nawet przy sobie. O! Tylko ja mam z futerkiem, a w ogóle taką też już mam, tylko z kryształkami, a ta jest z cekinami. Nie mogę kupować takiej samej, tylko z cekinkami zamiast kryształków, ale jest najpiękniejsza. Gucci jest ostatnim sklepem, do którego wchodzę, kolejka też. Byłam w Moncler, właściwie we wszystkich sklepach byłam bardziej już tak e, na zasadzie oglądania niż e, kupienia czegoś, bo nie miałam nic takiego upatrzonego z tych sklepów. Spójrzcie, wszyscy tutaj na dziko, na trawie stanęli, kierują się do auta i w kierunku kolejnego miasteczka outletowego. Natomiast no to już będzie pewnie jutro. Dzisiaj mamy sobotę, dzień po Black Friday i witam Was z Monachium, ponieważ Parndorf było pod Wiedniem, natomiast pod Monachium jest Ingolstadt, czyli kolejne miasteczko outletowe i dzisiaj właśnie zamierzam wybrać się na zakupy tam. Właściwie chyba wszystkie promocje, które widziałam w Parndorf na Black Friday, łączyły się, przedłużyli też na weekend, więc dzisiaj myślę, że też będą jakieś dodatkowe promocje w Ingolstadt, dlatego po prostu tour po um, miasteczkach outletowych. W ogóle mój outfit, mamy e, kurtkę z Olavoga, sweterek jest z Calvina, e, spódniczka jest z Zary, no i buty są z Kazara. W Ingolstadt mają za to lywę, tego nie było pod e, Wiedniem.
Nie ma aż takich dużych kolejek jak wczoraj, no bo do Burberry jest kolejka, do Versace się już też ułożyła, e, ustawiła kolejka. Natomiast też są drogie mareczki właśnie Burberry, Versace, Diesel, tam było Loewe i tam dalej jeszcze będą. Tutaj w Burberry macie y, działy, gdzie macie czterdzieści procent off, y, a tam nawet na zimowe jest pięćdziesiąt procent off, czyli na przykład za płaszcz y, zamiast płacić, y, one były za tysiąc dwieście euro. Tak, y, cena normalna to jest dwa tysiące, cena outletowa tysiąc dwieście i jeszcze macie dodatkowe czterdzieści procent, czyli osiemset euro za płaszcz. No wiadomo, to jest nadal tam trzy tysiące ponad, prawie cztery za płaszcz, ale cztery za płaszcz Burberry zamiast dyszki. Ceny za buciki w Versace y, z tysiąca na sześćset plus jeszcze trzydzieści procent z okazji Black Friday. Tym razem troszkę inne y, okulary też z Prady i w sumie te z tych wszystkich trzech podobają mi się najbardziej.
Jak dotykacie rzeczy z Eleventy, to po prostu czujecie, że to jest wszystko kaszmir, jedwab, no ale ceny, nie? Po dwa tysiące euro, czyli dziesięć tysięcy złotych za jakieś kurtki, bluzy czy marynarki. No ale czuć, powiem wam, że, że aż to się miło dotyka.
Tutaj biżuteria z Corsa, właściwie w cenie nawet Swarovskiego, outletowego Swarovskiego. Więc no, jeśli interesują Was ceny, no to naprawdę w outlecie bardzo fajne. siedemdziesiąt euro tutaj zestaw trzech bransoletek, tu też po osiemdziesiąt euro naszyjniki. Ceny y, płaszczyków w Corsie, oryginalna czterysta pięćdziesiąt, outletowa trzysta i teraz Black Friday za dwieście. A też mają fajne składy z wełną. W Gucci z trzy tysiące euro na tysiąc pięćset, czyli połowa taniej. Taki płaszczyk, marynarka w sumie. Więc tu nie tylko w Gucci można dostać brzydkie, powiedzmy logowane strasznie rzeczy, ale takie powiedzmy basiki eleganckie bardzo też są. Stoję teraz w kolejce do Balenciagi. Może mają buty z futerkiem, które oglądałam, ojejku, trzy lata temu w Paryżu. O, już trochę ludzi jest. No właśnie, już kolejki się tworzą, jest godzina trzynasta. Co kupiłam, bo to pewnie wszystkich interesuje. Zacznijmy od jedzenia, bo tego jest dużo. E, tutaj dla piesków e, przy okazji byłam w austriackim Aldi. To znalazłam kalendarze adwentowe. Ja im co roku zawsze kupuję kalendarze adwentowe. Oni się zawsze cieszą, więc tutaj są dwa dla pyszczuchów. No i słodycze. Słodycze to jest coś, co w ogóle warto pojechać do Niemiec czy Austrii, bo tam jest dwa razy taniej niż w Polsce. Te czekolady. To jest jedyna czekolada z Milki, ta duża, którą lubię. Ona kosztowała
trzynaście złotych bądź dwanaście, jakoś tak dwanaście trzynaście. U nas te czekolady są za dwadzieścia cztery złote, więc wzięłam od razu trzy. No po prostu będzie zapas na pół roku. Yy, więc yy, mamy tak, to, to jest dla Szymona, ponieważ Szymon to lubi, więc zawsze zapas yy, kupuję. Yy, I w ogóle w Polsce mam wrażenie, że nie ma już tych dużych paczek. Przynajmniej ja nie widziałam nigdzie ostatnio y, dużych paczek. Zawsze same te takie stugramowe, czy nawet już teraz mniejsze, y, a one wychodzą korzystnie właśnie najbardziej w Niemczech czy Austrii, więc wszelkie rodzaje żel, yy, wszelkie rodzaje żelków, bo to jest coś dla Szymona i też zapas na yy, pół roku. Jest Nutella, ponieważ Nutella yy, wychodzi w ogóle dużo, dużo taniej, więc też zapas yy, jest yy, na pół roku. Są też Kinder Country. O, ostatnio polubiłam Kinder Country znowu. Miałam na to fazę jakoś cztery lata temu i teraz mi wróciło, więc sobie zrobiłam dość spory zapas, natomiast no, to jest wszystko, wiecie, na pół roku. To nie jest tak, że ja to zjem w tydzień. Mam nadzieję. No i Nutella, nie? Nutella kilogramowa to bez komentarza, tak? <laughs> Duże paczki szokobonsów. Tego też mam wrażenie, że w Polsce nie ma takich dużych. W Polsce mam wrażenie, że jest tylko dwieście, dwustugramowe. Więc co tutaj jeszcze jest? Rodzynki, czekolada gorzka. No i te czekolady. W ogóle ta czekolada kosztuje w przeliczeniu na złotówki cztery dwadzieścia. Pokażcie mi, gdzie mogę dostać dobrą czekoladę za cztery dwadzieścia, jeszcze z orzeszkami. Więc yy, wiecie, u nas obecnie czekolady są pod dychę. No i jakieś takie przekąski po prostu, o, to też dla Szymona, bo ja nie lubię tego. No i zapas w ogóle Knoppersów. A to było kupowane w miasteczku outletowym. Yy, oni też tam mają po prostu outletowe. W ogóle mam wrażenie, że to jest z rynku azjatyckiego. No i tu jest w ogóle dziesięciopak, yy, trzy razy dziesięciopak. Yy, więc to jest w ogóle wyszło naprawdę grosze, więc Yy, tyle ze słodyczy, tak? Tak jak już wspominałam, zapas jest na pół roku, no i naprawdę korzystnie wychodzi cenowo, więc jak już tam jadę, to wiecie, najlepiej wziąć zapas na pół roku. No to przejdźmy teraz już do tych zakupków. Przejdźmy do tych rzeczy. Mamy tak, to jest do Szymona, w ogóle połowa jest do Szymona, ponieważ ma urodziny, potem jest gwiazdka, potem ma imieniny, a potem są walentynki, więc muszę mieć teraz zapas prezentów. Natomiast to jest moje i to jest polówka z Lacoste. W ogóle była fajna promocja, bo na damskie, na damskie było minus pięćdziesiąt procent, na męskie w ogóle było trzydzieści procent. Więc faceci poszkodowani. Natomiast to jest taka polówka i to nie jest z takiego brzydkiego materiału, bo często polówki są z takiego brzydkiego materiału, jak ja kiedyś miałam mundurki za dzieciaka. Natomiast ja nie lubię tego materiału i zależało mi, żeby mieć z takiego normalnego materiału. Więc to jest po prostu taka o, zwykła polówka, cena outletowa osiemdziesiąt cztery. Natomiast tak jak już wspominałam, jeszcze było pięćdziesiąt procent. To jest slimfitowa i rozmiar najmniejszy, super w ogóle jest. Fajna, bo jest właśnie fajnie skrojona. To jest do Szymona, więc tego nie pokażę, bo to na prezent. To też w ogóle z Corsa, słuchajcie, pierwszy raz z Corsa.
Nie kupiłam nic do siebie, wszystko jest do Szymona. On to kiedyś przymierzał, więc teraz mu wzięłam, więc teraz on zobaczy spoiler swoich przyszłych prezentów. Też w ogóle była fajna promocja na ciuchy, natomiast jeśli chodzi o damskie, no to w ogóle nie było moich rozmiarów, kompletnie nic nie było w moim rozmiarze, a jak już coś było, to mi nie pasowało. Idziemy dalej i w ogóle w Polo była promocja przy zakupie trzech rzeczy, trzydzieści procent taniej, więc dobrałam po prostu dla Szymona bokserki i one właściwie wychodziły za zero złotych. Nawet w ogóle obniżały cenę tych dwóch sweterków, yy, więc, więc to było fajne, bo normalnie one kosztowały trzydzieści euro. Normalnie w sensie kosztują pięćdziesiąt, outletowa cena trzydzieści, ale one sprawiły, że na całość była jeszcze minus trzydzieści, więc w ogóle sweterki jeszcze oprócz, to było za darmo, a na sweterki było jeszcze dodatkowe trzydzieści euro. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Kupiłam sobie e, dwa sweterki, one mają w ogóle super skład. E, taki biały, on właściwie jest chyba, to jest chyba kolor off-white, tak mi się wydaje. One są w ogóle w rozmiarze X X S, bo X S K no jednak trochę szeroka wychodziła. Taki zwykły biały i tutaj mają drobne logo i okrągły jest kołnierzyk. To akurat jest sto procent bawełna. I jeśli chodzi o cenę, no to gdzie tu jest cena? To tutaj normalna cena dwieście euro, outletowa sto trzydzieści sześć euro. Natomiast drugi sweterek ma już super skład, w sensie skład sto procent bawełna też jest super. Natomiast ten sweterek ma dziewięćdziesiąt procent wełna i dziesięć procent kaszmir, z tego co, co patrzyłam. Tak, dziesięć procent kaszmir i dziewięćdziesiąt procent bawełny. Jezu, dziewięćdziesiąt procent wełna, dziesięć procent kaszmir, więc to jest super skład. No stąd też cena mimo wszystko. On jest tak milusi, no jest przepiękny. To jest właściwie też taki sweterek z krótkim rękawkiem. Super wygląda, jest bardzo fajnie taki przylegający, obcisły. Cena normalna dwieście piętnaście euro, outletowa sto pięćdziesiąt euro. Dalej w tym sklepie kupiłam okulary, natomiast to są okulary dla Szymona, więc ich nie będę pokazywać. Natomiast to jest jego prezent na gwiazdkę, jeden z kilku. I z Bossa, z Bossa też jest prezent dla Szymona. Więc ja jako kochana dziewczyna tego nie pokażę, bo to jest w ogóle niespodzianka, więc, więc tego nie pokażę. Natomiast to jest też prezent na gwiazdkę. I teraz rzecz najdroższa, najpiękniejsza w Parndorf, w tym sklepie Amikis. Ja w tym sklepie kupowałam Louboutin pół roku temu i tym razem też sobie wybrałam buty. Buty, które miały fajną promocję. O, a tu jeszcze się załapały wertersy.
Pierwsza rzecz to pokażę Wam y, koszulkę. O, koszulka jest z firmy Redon. Y, ona sto pięćdziesiąt euro kosztowała, natomiast tam wchodziła promocja, więc koszulka była praktycznie za darmo. O, taka ażurowa. O, ale bardzo fajnie też przylega. Lubię przylegające rzeczy mimo wszystko, nie lubię takich luźnych, więc gdzieś tam biorę zawsze najmniejsze rozmiary lub szukam właśnie takich przylegających rzeczy. Przepiękne buciki od René Caovilla. I uwaga, chcesz zobaczyć, Szymon, jakie sobie kupiłam?
Pokaż. Co to jest za wąż?
Czekaj, bo wsadzili do środka. Brokatowa podeszwa. A!
Ale pogniecione.
Chodź, Szymon! Przepiękne buciki. W ogóle to trzeba zdjąć tego węża i dopiero założyć buta i dopiero wtedy obwiązać wężem. Bo tutaj nie wchodzi tak, o, noga, ale przepiękne są. No ja już Wam je pokazywałam. One normalnie kosztują tysiąc pięćset euro. Szymon, przelicz na złotówki tysiąc pięćset euro.
No to tam ponad sześć tysięcy.
No to ponad sześć tysięcy normalnie kosztują te buty. Prześliczne są. Natomiast ja zapłaciłam za nie, no tam chyba było niecałe dziewięćset, coś takiego. Mam przelicz dziewięćset euro na złotówki.
To cztery tysiące.
No to cztery tysiące. Przepiękne są to buciki. No prześliczne, bardzo mi się podobają. Na nodze są super. No i ta podeszwa brokatowa. Teraz już mam dwa rodzaje kolorowych podeszw, Szymon. To było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, jakie zakupy Wy zrobiliście na Black Friday. Jeszcze nie przyszły do mnie wszystkie zakupy z Black Friday, ponieważ zamawiałam jeszcze niektóre rzeczy późno wieczorem w niedzielę. One dopiero zostały wysłane, więc gdzieś tam jakieś paczki z kosmetykami czy z ubraniami, które zamawiałam przez internet, będą na dniach dopiero jeszcze przychodzić. No to gdzieś tam po prostu już może na story na Instagramie wrzucę, więc śledźcie też moje inne social media, TikToka, Instagrama, wszystko macie w opisie na dole. W komentarzach na dole napiszcie, co Wy kupiliście na Black Friday. Jeśli lubicie więcej takich vlogów z miasteczek outletowych, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!